Teraz to ja już się pogubiłam, która jest która, z którego dnia. Na pewno z szóstki wydaje mi się, że czekolada z pomarańczą była. I tu później nie wiem, bo wydaje mi się, że dziewczyny mieszały, ale tutaj mieliśmy też piernik, jabłko. No, teraz rzeczywiście, że jabłuszko zielone tutaj czuć. Mieliśmy też co? Malina, róża, jabłko. No i rzeczywiście czuć tą malinę. I tutaj już mi się wypala. I tu mam co? Lawendową. Także no spoko, a dwie pozostałe już spaliłam, także nie powiem Wam, jaki był zapach, ale mogę Wam jeszcze powiedzieć, że w Douglasie kupiłam sobie lawendową świecę. O taką. Także fajnie, nie? Dobrze, że się skapnęłam przy siódmym okienku, a nie przy 24.